Dobry wieczór, witaj na moim kanale. Dzisiaj chciałam powiedzieć na temat mieszanki na pasożyty. Odkryłam to gdzieś kiedyś na internecie, już nie pamiętam gdzie. I chciałam się z Tobą podzielić, bo praktykuję to praktycznie od 2 albo 3 lat nawet. Są to zioła różnego rodzaju, które możesz oczywiście kupić sobie osobno, ale kiedyś natknęłam się na mieszankę na pasożyty. <laughs> Gotową. Jest to firma Flos bodajże. Zrobię zdjęcie i zamieszczę w opisie oraz składniki, które tutaj są. Jest to dokładnie wypisane, ile czego w procencie, więc jeżeli będziesz samemu to robił, to załóż 100%, odmierz, 100% jest całą mieszanką i odmierz z tego 25%. Tutaj jest tymianku, klęcza, korzenia omanu, piołunu, oczywiście najmniej, jest bardzo gorzki i szkodliwy w większych ilościach. Niektórzy nawet mówią, że to jest trucizna. Używam, tak jak mówię, koło 3 lat i żyję. <laughs> Nie stosuję się kompletnie do żadnych reguł. Oczywiście tutaj jest wszystko opisane, możesz z tego korzystać. Ja robię sobie to odrobaczenie tak średnio co 3 miesiące. Oczywiście wiem, że powinno się odrobaczać całą rodzinę i tak dalej, ale powiem Ci tak, ja piję to 2 albo 3 razy dziennie w taką małą filiżaneczkę. Ok. Na czczo oczywiście. Wieczorem przed zaśnięciem, jak już nic nie jem i mam pusty żołądek. I jak mam czas przed lunchem, pół godziny przed lunchem, ale zazwyczaj tylko rano i wieczór. I co mi to robi? Ogranicza mi to zachłanność na słodycze. Więc w momencie, kiedy robię sobie taki detoks cukrowy, że kompletnie, znaczy w ogóle nie zjadam cukru, ale oczywiście <laughs> czasem uda mi się skubnąć jakiś, nie wiem, słodycz od dzieci. I wiadomo, no cukier jest jak narkotyk, no każdy o tym wie, więc starajmy się go unikać. Ja raczej jestem zwolenniczką i łasuchem na raw vegan batoniki, które można teraz dostać w Aldim, w Lidlu i whatever. Więc no, one też nie są do końca dobre, bo prawda jest to mieszanka węglowodanów i owoców suszonych, tam są daktyle, orzechy i tak dalej, natomiast ja to uwielbiam. A gdy piję te zioła na pasożyty, nie mam nawet ochoty na te moje słodycze, które no, są niby witariańskie i zgodne z naszą filozofią. Także polecam Ci, zamieszczę informacje w opisie, tak jak wspomniałam, jakie są ilości czego potrzebne do zrobienia samemu lub nazwę tej mieszanki, żebyś mógł sobie to kupić, tak? To wygląda w ten sposób. I ja mam taki ikejowski dzbanek, już trochę jest taki herbacianym zabrudzony.
Daję 2 łyżki stołowe, nieraz kopiate nawet. Ok. I zalewam to wodą wrzątkiem, znaczy wrzątkiem, ona jest taka trochę ostudzona do 90 stopni. Te zioła akurat można w ten sposób zalać. Powinno się 75 stopni, większość znawców ziół mówi, natomiast ja chcę, żeby to było dobrze zaparzone. Wszystko i tak pływa po powierzchni. Są tu rozmaite różne wynalazki, których wcześniej nigdy nie znałam. I oczywiście nie zamykam tego, czekam, aż sobie to wszystko opadnie. Wtedy dopiero zamykam i piję na zimno. To jest mój zestaw, który mam zawsze na parapecie koło łóżka. Jak się rano budzę albo jak zasypiam, to sobie serwuję taką filiżankę. Można też to dawać dzieciom, aczkolwiek moje chłopaki nie za bardzo lubią. A ja już mam nastolatki, więc no <laughs> ciężko. Jak byli młodsi, pili, wiedzieli, że to jest dobre, że to jest na odrobaczenie, na to, żeby mieli zdrowy organizm. Fajnie, jeżeli umiecie namówić całą rodzinę. Pamiętajcie, że tak naprawdę jak się stosuje metodę odrobaczania w domu, oczyszczania z pasożytów, powinniśmy zmienić szczoteczki do zębów, zmienić ręczniki, zmienić pościel, dokładnie wyparzyć naczynia i tak dalej. Także to jest wszędzie, umyć dokładnie ręce, paznokcie, to jest no, niby normalna higiena, natomiast może nie każdy wie, że te szczoteczki do zębów też przenoszą właśnie, więc no, czasem to może być nadaremne. Pasożyty w naszym organizmie są zawsze i one są uśpione i kiedyś słyszałam taką filozofię, że one są na tyle inteligentne, że niektóre rodzaje w ogóle nie jesteś w stanie podobno wydalić, o ile nie zmienisz sposobu życia, sposobu odżywiania się, tak? Więc to jest tak jak z lewatywą, nie trzeba jej robić zawsze. Natomiast w momencie na przykład, kiedy robisz oczyszczanie pasożytów, po 3 dniach picia herbatki, zrób sobie lewatywę, przynajmniej w ciągu tygodnia 2-3 razy. I teraz tak, ja to piję w ciągu tygodnia, całe 7 dni, 2-3 razy dziennie, potem robię sobie tydzień przerwy i potem znowu piję cały tydzień. I to robię, tak jak wspomniałam, co 3 miesiące. Natomiast słyszałam, że była kobieta, która robiła to 5 tygodni pod rząd, nie przejmowała się jakimiś tam regułami. Ja powiem szczerze, widziałam, jakie larwy wyszły, więc no, powiem Państwu, działa. Na pewno to działa i nie jest to fajne widzieć, że coś takiego człowiek w sobie nosi. Także warto na pewno skorzystać. Jest to lepsze niż jakieś środki farmakologiczne, naturalne zioła, które są dostępne u nas w Polsce. Także zapraszam serdecznie. Jeżeli podobał Ci się film, daj mi lajka, zasubskrybuj, podziel się z innymi, ok? Do zobaczenia. Miłego wieczoru.